Zrobić z pieniędzmi, bo on takie ma szczęście, że zawsze ma za dużo. Ja mu powiedziałem, bo on na drugie ma Piotrek. Ja mówię, Piotrek, jak chcesz stracić, to tylko załóż telewizję. On mówi, to mi napisz na kartce, jak to się robi. I napisałem, żeby się nazywała Polsat. I on założył telewizję i zarobił. A miał stracić. Ja nie zarobiłem nic. W każdym, no nieważne, w każdym razie. I tenże Polsat, ci z Polsatu zadzwonili do mnie, może nie konkretnie Polsat, ale Robert Górski, który tam takie robił co tydzień kabaret, takie kabarety. I w końcu się mu zebrało i mnie zaprosił. Ja mówię, no, skończyło się. Nareszcie będę w ogólnodostępnej telewizji, to przez ulicę znowu nie przejdę jak kiedyś. Bo kiedyś to tak było. O, były wam Śmiechu Warta, jeden program, Herbatka u Tadka, dyżurny satyryk kraju. Ach, co to, bywały tygodnie, że 3 programy miałem, także wszyscy mnie znali. Ale teraz ja długo nie było i już, i tak oni mnie do tego swojego kabaretu zaprosili. A ja mówię, Robert, ale co ja mam, wiesz, jak ty myślisz, co ja mam? On mówi, wiesz co, zrób tak, żeby to było, że dziadek Tadek wspomina. Powspominaj coś, wiesz, bo oni wszystko takie aktualne kawałki, a takiego jednego starszego tam nie było. I ja sobie kombinowałem, że powspominam, ponieważ program nie poszedł na antenę, wiecie. Prawda? Dlatego, że ja tam byłem, bo to nie było, to Polsat się wycofał i koniec, a ja w środku w tej puszce. To żebyście nie stracili, to wam powiem. Fakt, że ten tekst, no ja mu kiedyś dawno temu wymyśliłem, trochę pozmieniałem. I więc to jest program, to jest tekst, który mówił o powstaniu polskiego kapitalizmu. Bo kapitalizm, bo wy to pamiętacie wszystko przecież. Więc kapitalizm w Polsce się zaczął rodzić takim na małą skalę, jak zaczęli nam dawać paszporty za Gierka. No więc jak tylko paszport Polak dostał, to od razu gdzieś chciał pojechać. Na zachód. Na zachód się nie dało, bo trzeba było mieć wizę, a nikt nam nie chciał dać wizy oprócz Austrii. Więc Polacy jechali na zachód, na południe, czyli na Wiedeń. Polska huzaria, pełne autosany polskiej huzarii i na Wiedeń! Szarża się zwykle kończyła na Meksiko Plac. Tam byli sami nasi Austriaki, nikt innego nie było. Pamiętam, widziałem jednego takiego, nie każdego Austriaka zaczepiał. Raptem jednego tam mówię, du, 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 bitte kommen, kommen, verstehen, ja kommen aus Polen, mit Walisen zusammen, ja wollen verkaufen, co ja haben w tych Walisen. Haben Wurst, verstehen Wurst? Wurst, kiełbasa, Wurst, no. Bitte wąchen, wąchen.
Ja alleine machen den Wurst tymi handami. Zwei Hände haben. Ja nehmen Schwein i wallen go w łeb. Ein, zwei, drei, Schwein kaputt. Potem go schneiden mit kawałkiem i do Fleischmaschine. Wędzen mit jałowcem, mit wąchen, wąchen. Wollen du auch Wodka haben? Ja machen Wodka privat zu Hause. Aus Drożdżen und Zucker. Machen Wodka mit Czajniken und Gwizdawken. Aparatura. Tu rura, tam rura, aparatura. Das ist solche Aparatura, że jak puk, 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 komendantura, to kwadratura. Ja, ja. Ten Austriak był taki szczęśliwy, że ten polski jest taki podobny do niemieckiego. Co ten mu kazał, ten płacił. Na końcu mu sprzedał tekturową walizkę jako skórzaną. I ten poszedł, szedł tą walizką, mówi: echtes Leder, echtes Leder, aber das ist eine wunderschöne Sprache, das ist Polnisch. <laughs> Hab ich alles verstanden und niemals gewesen. <laughs> Wunderbar, wunderbar. I tak, potem już przestaliśmy jeździć do tej Austrii, bo się przestało opłacać. Po co jechać? Co, zabytki oglądać? To starego domu, że się nie widzieli. U nas są teraz zabytki. Nie skończą budować, już zabytek. Widziałem wtedy cwaniaka, który oprowadzał wycieczkę Japończyków po Warszawie i pokazywał im średniowieczne metro. Mówi, dopiero co odkopali. Japończyki się za łeb brały, że u nas taka technika była w średniowieczu. Słyszałem, co mówili. O, I tak się rozniosło po świecie, że Polska jest ciekawym krajem turystycznie, że do mnie rodzina z Ameryki przyjechała. Nie wiedziałem, że mam. Któregoś dnia pukot do drzwi, otwieram, a tam stoi taki starszy pan, mówi: hello. Ja mówię: hello. On mówi: I'm sorry, przepraszam pan bardzo, I'm looking for Tadek Drozda. Do you know Tadek Drozda? Ja mówię: I know Tadek Drozda, no bo ja Tadek Drozda. Oh, really? Ja mówię: no really, really. A czy pan Tadek Drozda ten, co ojciec za Buga? Ja mówię: ten Tadek Drozda, co ojciec za Buga. Tadek, to ty? Ja mówię, to ja. Oh, well, well, well. Ja jestem twój wujek z Chicago przyjechałem. Ja mówię, czemu? Bardzo się cieszę, czemu wuj nigdy nie pisał? O, ja nie pisał, bo co ja będę pisał, jak ty zaraz odpiszesz, że chcesz pieniądze. Szkoda pieniądze na znaczek. A teraz radio gadało, telewizja mówiła, że Polska szczęśliwy kraj, przyjechałem. Tadek, Tadek, jak ty urósł.
W Ameryce by tak nie urósł. Musiałby robić. Wiesz co, a dam tobie prezent, a masz $2, kup se co chcesz. Oni są bardzo rozrzutni. Któregoś dnia powiedział, że chce koniecznie Warszawę zobaczyć, a jak pewno wiecie, najpiękniejszy widok na Warszawę jest z Pałacu Kultury i Nauki, no bo stamtąd pałacu nie widać. Więc jedziemy, ja mieszkam w Radości, to jechaliśmy tam tego i do pałacu trzeba było przejechać przez most Poniatowskiego. Po prawej stronie się mijało stadion Dziesięciolecia i jedziemy, jedziemy, a wuj pyta, co to jest? Ja mówię, stadion kiedyś był, teraz taki jarmark, shopping center. Mówię, the greatest shopping center in Europe. Szopa koło szopy, shopping center. On mówi, nie będzie na tę wieżę jechał, będzie shopping center oglądał. Bo takiego shopping centra on na oczy nie widział. To idziemy tam, ja pierwszy raz tam byłem. Idziemy między te budy, ja ręce na portfel, idę, nie? Raptem idę, idę i szarpie mnie ktoś za rękaw. Odwracam się i słyszę tak, здравствуй, Поляк! Ну как дело, хорошо, а? Ну давай руку, давай. Мне Степа зовут, Степа. Как тебя? Тадеуш, да? Тадеуш, ну смотри, Тадеуш, в Варшаву я попал. Варшава красивый город. Польша прекрасная страна. Жаль, что не наша. Вот знаешь, Брежнев дурак, мог взять. Да ничего, хочешь что-нибудь покупить, а? Вот смотри, чемодан у меня полный, всего есть, всего. Колбасу хочешь? Знаешь, такая колбаса, а? Не видел, а? Ну вот понюхай, понюхай. Сам сделал этими руками. Я взял свинью, знаешь свинью? Свинью. Наша русская, настоящая свинья. Польская свинья будет... Русская свинья, самая большая свинья мира. Большая как танк. И я взял эту свинью и ёб ее в лоб, понимаешь. 1, 2, 3, 4 после свиньи. Потом взял немножко мяса от свиньи, немножко от коровы, сделал колбасу. Ну вот понюхай и еще раз. Водки не хочешь? Водка есть, бренди, самогончик. И он так до mnie, wiecie, mówi, mówi, mówi. Ja tak patrzę, na niego patrzę i poczułem się jak ten Austriak na Meksiko Plac. Europejczyk. A ja już wtedy słyszałem wtedy, że oni u nas na czarno pracują. Jak u nas robi miesiąc, to ma tyle, co u nich za rok.
Tak sobie pomyślałem, może sobie wynajmę jakiego Tatara. Niech mnie nosi te mikrofony. No i potem się wszystko pozmieniało, prawda? Ruskich już dawno nie ma. A w tamtych czasach jeszcze przechodziłem, pamiętam, ulicą Grochowską i wieszali taki transparent o treści, tam był Urząd Zatrudnienia. Ruskie zamiast leniwych. Teraz już tak. Ruskich nie ma w tej chwili, prawda? Leniwe też powyjeżdżały. Niedawno nasze Ministerstwo Spraw Zagranicznych próbowało trochę kebabów sprowadzić. No ale to też nie wyszło. Także no, jest jak jest, proszę Państwa. Tak, teraz mamy kapitalizm, już tak się rozwinął, że tamte wspominki to możemy się tylko pośmiać. No właśnie, a propos kapitalizmu, to też mówił Marek o tych przebojach. Mnie się zdarzyło nawet napisać wielki przebój. To tak jak już jestem, to zaśpiewam jako autor wielkiego przeboju. Skoro kompozytor, którego oczywiście znacie i pamiętacie w jego wykonaniu tę piosenkę, to może teraz posłuchajcie, jak ten wielki przebój śpiewa autor. Trochę głośniej, żeby to było słychać. W starym albumie u mego dziadka jest takie zdjęcie, istny cud. Płynący w falach wśród mewek statka, statek na parę sprzed lat 100. Tłum marynarzy pokład mu zdobi, słońce na górze pięknie lśni. Dobry fotograf to zdjęcie robił, wszystko jak żywe, aż się cni i parostatkiem piękny rejs. Statkiem na parę piękny rejs. Przy wtórze klątw bosmana, głośnych krzyków aż od rana. Tak śpiewnie dół szałka. Hej! Kąpielowy kostium włóż i na pokładzie ciało złóż. Dobrze, bo tutaj szum maszyny, bo tutaj głosem dziewczyny cudownie śruba, śruba gra. Takie głupoty wymyśliłem. Głosem dziewczyny śruba gra. To jest bez sensu. A Krawczyk to śpiewał. Dziadek bosmanem był na tym statku. Wśród majtków wzbudzał ciągle strach. Krzyczał, aż drżały na brzegach kwiatki. Cała załoga stała w łzach. Lecz kiedy dziadek fajkę zapalił, Tytoń mu zaczął w płucach wrzać. Dziadek coś nucił, tytoń się palił, marzyłby wieki, mógł mu trwać i parostatkiem piękny rejs. Statkiem na fali piękny rejs. Przy wtórze kląt bosmana, głośnych krzyków aż od rana. Tak śpiewnie dół szałka. O, kąpielowy kostium włóż i na pokładzie ciało złóż, bo tutaj szum maszyny, bo tutaj głosem dziewczyny cudownie śruba, śruba gra. Hej! La, la, la. Da, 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 da. Bli, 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 bli. Oh yeah! Dzięki, dziękuję.